Od momentu rozpoczęcia współpracy do, do tego okresu, który teraz mamy, minął, minął rok i rezultaty nie przyszły od razu, ale praktycznie od, od trzeciego, czwartego miesiąca zaczęło się to bardzo pięknie nakręcać i czego finalnym efektem jest, jest wzrost zarówno liczby klientów bardzo wyraźny, przełożyło się to naturalnie na obrót, który w niektórych miesiącach wzrósł praktycznie dwukrotnie. Czyli jeżeli byśmy na, na przykład porównali styczeń, to było w tamtym roku było dwadzieścia tysięcy, w tym roku było pięćdziesiąt tysięcy, także to nawet, nawet ponad, ponad dwukrotnie, dwuipółkrotny wzrost. Ten wynik jest też o, o tyle cenny, że, że jest, jest bardzo wiarygodny, dlatego że przez zarówno, zarówno w tej firmie, jak i, jak i w, w firmie, w której też, też, też mam udziały, próbowaliśmy współpracy z różnymi agencjami. Nigdzie nie było nie tylko tak dobrych rezultatów, ale i, i, też, i też kontaktu, który, który przekładał się potem właśnie na, na też podniesienie jakości naszej, naszej pracy. To, co jest istotne, żeby, żeby, żeby byłoby, byłoby dobrze, gdyby przyszli klienci zrozumieli, że właśnie proces zaczyna się tak naprawdę od, od, od marketingu i potem od, od też od wiele od nich zależy, żeby w pełni osiągnąć sukces.
Tak.
Natomiast dostaliśmy od was no, pełne wsparcie na każdym kroku i przede wszystkim też ponadprzeciętne zaangażowanie. Wielokrotnie Paulina z własnej inicjatywy się angażowała, po prostu ewidentnie wskazywała na nasze błędy, niedociągnięcia. To mogło czasami nawet denerwować, ale to było po prostu to, co było nam szalenie potrzebne, żebyśmy się stali lepsi, bardziej, bardziej efektywni.
Tak, czyli, czyli możesz w sumie tutaj podkreślić, że ta szczerość i taka pra-, prawdziwe dane są, są przekazywane z naszej strony. Często jest to spotykane, że gdzieś agencja no, nie do końca jest szczera, tylko mówi to, co chce gdzieś klient usłyszeć, a później gdzieś tam po, po sześciu miesiącach okazuje się, że ciągle wszystko stoi w miejscu.
Otóż tak, tak, tak właśnie. To, co naj, naj, najistotniejsze, to nie było zamazywania e, jakimiś wynikami, statystykami, które, które tak naprawdę się często na nic nie, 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 nie przekładają, poza, poza ewentualnie ruchem, który też ma oczywiście jakieś tam znaczenie, ale, ale no nie jest, nie jest tru, trudno zauważyć efekty nawet po dwóch latach często, gdyby to było tylko związane z ewidentnym, ewidentnym po prostu podniesieniem statystyki oglądalności chociażby.
A tutaj właśnie dostaliśmy to, co najważniejsze, czyli po prostu konkretną pomoc i jeszcze kolejny proces, że nie, nie zatrzymało się to po pięciu, sześciu miesiącach. Bo faktycznie też zauważyliśmy, że nawet agencja była dobra, natomiast po prostu potem zaczęła optymalizować, nazwijmy to, swój czas i coraz nam mniej po-, poświęcać. I znowu ten, ten, to powoduje, że, że, że wyniki się robią gorsze siłą rzeczy.
Okej, czyli u nas, te, u nas, u nas tego nie zauważyłeś.
Także to jest niesamowite, że po prostu e, widać, że, że wam bardzo zależy na tym, żeby po prostu utrzymać klienta, a nie żeby po prostu od razu podejście takie, jak ma większość, zdecydowana większość agencji, że po prostu złapać jak najszybciej, złapać jak najwięcej, bo i tak odejdą, <laughs> bo nie zrozumieją, że marketing jest tylko częścią, częścią sukcesu, a nie, a nie, no je, a nie jedynym, jedynym jak gdyby elementem.
<laughs> No to, no to jest, to jest największe clue tego wszystkiego tak naprawdę i, i w sumie zgadzam się w stu procentach, że no dziewięćdziesiąt procent tak naprawdę często właśnie się tak kończy, tak jak teraz wspominasz, nie? E, no i w sumie ten model agencji często tak właśnie wygląda.
Tak, tak. Jak najbardziej, tak. To, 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 to. Wręcz nawet podejrzewam, że to tak, że to tak zawsze musi wyglądać.
Mm.
Na szczęście dzięki wam, <laughs> że, że są jednak wyjątki.